Cześć, witam was wszystkich, jestem xMARVEL. E, słuchajcie, to jest pierwsze e, parafialne ogłoszenie. Słuchajcie, e, chciałbym wam zapowiedzieć, z czego się pojawią mm, serie. Więc tak, e, Counter Strike, znaczy chciałbym z reguły wam zapowiedzieć, zupdate'ować, jakie będą gry nagrywane. Więc e, Counter Strike, będą poradniki z Audacity, Camtasia Studio oraz Gimpa. No i będą serie Counter Strike'a, Slendermana, Minecrafta, kiedyś, kiedyś The Walking Dead, może z Battlefielda trójki, z World of Tanks, z World of Warplanes, z Raven Shells. No i uwaga, jak naprawię, no to z Call of Duty Black Ops dwa. Dobra, otóż o co chodzi? Dzisiaj wam przedstawię, jak y, zrobić pierwszego waszego trolla na Counter Strike'u jeden sześć. Dokładnie. Musicie sobie pobrać parę pliczków, jak Kamil Schweinsteiger, dźwięki, anuluj, nie wiem, czemu mi się kopia zrobiła, delete. Tak, Kamila Schweinsteigera, yy, magika trolującego i różne dźwięki, jak na przykład, daję przykład teraz, dam wam, oj, nie w to wszedłem, przecież ja mam to już wypakowane, yy, na przykład yy, coś takiego,
Chuj ci w dupę.
no i tak dalej. Więc musimy wejść w nasz program H, w ten plik, który pobraliśmy, jego nie trzeba instalować ani nic, wystarczy pobrać. No i wypakować gdzieś na pulpit do swojego własnego folderu. No, wejdziemy i tutaj mamy plik H L, H L S S Studio trzy zero. No bez studio, damy to studio. No i dobra, nam się to odpali, no i wchodzimy. I słuchajcie, o co teraz chodzi. Ja już mam tutaj stworzony, no i będziecie wy musieli dodać swój dźwięk, jak na przykład. No dajmy, wejdźmy w te nowe dźwięki. Tak, nowe dźwięki. No i dajmy ten dźwięk, który wam na początku pokazywałem. No i teraz będzie Alt H. Musicie trzymać Alt i H. No i puścić, jak już będzie. No i okej. Okay. Jeśli już to dodamy, to musimy kliknąć Activated. I uwaga, teraz zobaczcie efekt w C S-ie.
No i dobra, i wbijamy na byle jaki serwer, prawda? No i tak, chcemy kogoś trollować. Ja tutaj niestety nikogo nie mam, bo jestem na jakimś opóźnionym serwer, opuszczonym serwerze. Klikam na przykład Alt i A. Ja mam na przykład tutaj dźwięk Szczęść Boże. I żeby ten, raz klikamy na otwarcie kwadratowego nawiasu, ale puszczamy, bo to automatycznie będzie samo leciało.
Szczęść Boże.
No i wyłączamy oczywiście zamknięciem kwadratowego nawiasu i na przykład dźwięki, które my wgraliśmy.
Chuj ci w dupę. Chuj, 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 chuj ci w dupę.
No, na przykład.
Szukamy ich, gdzie te... Par... Co za pokurwiona mapa, nie lubię na niej grać!
No, to by byłoby na wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Narka.